Panie prezesie, 10 lat Klinika Nova. Razem z doktorem Majcherem, jak zakładaliście tą klinikę, mieliście taki pomysł, że to się tak rozrośnie?
Myślę, że aż tak to nie do końca, aczkolwiek no, mieliśmy plany rozwojowe, myśleliśmy o rozwoju. Budowa jest rozpoczęta, ale jeszcze nie zakończona i to jeszcze było za czasów Anatola, więc myśleliśmy o rozwoju, aczkolwiek myślę, że tempo nas wszystkich zaskakuje. Jak popatrzymy na cyferki, a o którym będziemy też dzisiaj mówić, no to one budzą respekt. My jesteśmy mile zaskoczeni, aczkolwiek widać, to potwierdza grę zespołową i zespół, który udało nam się zbudować i stworzyć od małego urologicznego do teraz dużego już obudowanego i rozbudowanego, ale rośniemy dalej.
No właśnie, rośniecie dalej, a zaczynaliście od kilku, kilkunastu osób, a dzisiaj ile osób pracuje w klinice Nova?
No cóż, na uroczystość jest zaproszonych ponad 220 osób, z czego ponad 150, myślę, to są pracownicy, współpracownicy, osoby, które z nami stale w mniejszym lub większym zakresie współpracują. Tak.
To już jest duży szpital. No właśnie, w międzyczasie staliście się pełnoprawnym szpitalem.
Znaczy szpitalem byliśmy w zasadzie od samego początku, szpitalem jednego dnia. Jesteśmy tym trybem chirurgii jednego dnia. Natomiast dzisiaj to oprócz tego jest ambulatorium, ale również teraz poradnie specjalistyczne, ale również teraz poradnie lekarza rodzinnego, które są dla nas coraz istotniejszym elementem i rozwoju, i tak naprawdę dnia codziennego. Staramy się kompleksowo zamknąć oferty dla naszych pacjentów, pacjentów Kędzierzyna-Koźla i okolic, od lekarza rodzinnego przez poradnie specjalistyczne, kończąc na szpitalu, w którym też się rozwijamy.
Pacjenci są nie tylko z Kędzierzyna-Koźla, nie tylko z Opolszczyzny, coraz częściej są też spoza naszego regionu.
Tak, w zasadzie no, to, co robimy, staramy się robić rzeczy, których trudno zrobić w dużym szpitalu, staramy się wprowadzać nowe procedury, to daje nam pewien support, ale to też powoduje, że wiele osób do nas dojeżdża. Od kilku lat szkolimy urologów i lekarzy z całej Polski. W ślad za nimi przyjeżdżają też ich pacjenci, w związku z tym faktycznie teraz pacjent ze Szczecina już nie jest zaskoczeniem w rejestracji, aczkolwiek jest to miłe i faktycznie spory procent naszych zabiegów, spory procent naszych pacjentów jest spoza powiatu kędzierzyńsko-koźlskiego.
No dobrze, to w takim razie, skoro wiemy już, co mamy przez te 10 lat, to co czeka nas przez kolejne 10 lat?
Same niespodzianki.
To może pan prezes uchyli rąbka tajemnicy.
Ja myślę, że tu, tak jak powiedziałem, plan jest duży. Jeśli chodzi o to, co robimy, chcemy to rozwijać. Na pewno chcemy wykonywać więcej zabiegów, wykorzystać jeszcze bardziej blok operacyjny, jeśli chodzi o zabiegi urologiczne, okulistyczne, doszła chirurgia, wykonujemy EUS-y. Myślę, że to będziemy rozwijać, ale również inne dziedziny w ramach zabiegów chirurgii jednego dnia. Natomiast również będziemy rozwijać poradnie, coraz to nowsi lekarze. W tym roku przekroczyliśmy grubo powyżej 100 tysięcy przyjętych osób w ambulatorium. Natomiast również rozwijamy poradnię lekarza rodzinnego. Od pół roku szkolimy lekarzy rodzinnych i to chcemy rozwijać po to, żeby ta oferta była kompleksowa.
To jeszcze na koniec, panie prezesie, czego pan sobie życzy przy okazji tych 10 lat?
Życzę sobie, żeby przez kolejne 10, 20, 30 lat było tak jak teraz, żebyśmy byli rodziną, bo dalej jesteśmy rodziną, mimo że się rozrastamy, jest to coraz trudniejsze. I żeby zawsze pacjent był dla nas najważniejszy, udaje nam się to zrobić. To jest moim zdaniem w dzisiejszym systemie opieki zdrowotnej najważniejsze, żeby pacjent był osią, początkiem i końcem naszej pracy i to się udaje. I dalej jesteśmy kliniką sercem, to powtarzają nasi pacjenci, to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne.
To było wiele lat temu. Studiowałam medycynę w Lwowie. Dostałam się na zasadzie wymiany studentów. Po pierwszym roku chciałam wrócić do Polski na studia. Czułam się bardzo zagubiona, ale Tolek znalazł się i poprosił: zostań. Zostałam i tak się życie potoczyło, że on został ze mną i oddał mi całe swoje życie. Zostawił swój kraj, przyjechał po studiach do Polski i nie było łatwo. Musiał nauczyć się języka polskiego, zupełnie nowej pisowni, ale dzięki niezwykłej umiejętności przyswajania wiedzy zdołał bardzo szybko zdać egzaminy, zrobić specjalizację z chirurgii, z urologii, obronić doktorat z urologii, skończyć studia podyplomowe z ekonomii na Uniwersytecie Wrocławskim i tak dalej, i tak dalej. Ale przede wszystkim nauczył się żyć na nowo, wierząc, że dzięki ciężkiej pracy możemy spełniać nasze marzenia. Był wizjonerem i człowiekiem, który do realizacji swoich pomysłów przekonywał innych. Gdy był zirytowany, mówił coraz ciszej i mogą poświadczyć to ci, którzy go znali i wiedzą dokładnie, o czym mówię. Ostatnio dowiaduję się o jego cichych pomocach ludziom, żeby wyszli na prostą w swoim życiu. O tych jego intencjach praktycznie nie wiedziałam. Był i pozostał miłością mojego życia. Dziękuję Wam za to, że pamiętacie. Jeszcze raz dziękuję.
W tę noc, w tę świętą noc.
Rozmawiając o Anatolu, o tym, co Anatol zrobił dla nas, naszego zespołu, dla Kliniki Nowej, ale również dla społeczności Kędzierzyna-Koźla, dla szpitala, wtedy, kiedy był dyrektorem, ordynatorem urologii. Ja chciałbym bardzo podziękować pani prezydent Nowosielskiej, jak również Radzie Miasta, która uhonorowała jedną z ulic imieniem doktora Anatola Majchera. Jest to dla nas wielki symbol, ale jest to jeszcze coś, co spowoduje, że to nazwisko będzie zapamiętane i mam nadzieję, w moim sercu, w naszym sercu ono jest i będzie codziennie i tak naprawdę jest inspiracją wielu osób, rzeczy, które są. Ja pamiętam początek, żeby wejść w temat wspominkowy, kiedy siedziałem na dyżurze i przyszedł doktor Majcher, to jeszcze był chyba 2006 rok, i powiedział: weź, zacznij pisać. Zaczął dyktować łóżka, zaczął dyktować sprzęt. Nie wiedziałem na początku, o co chodzi, a później powiedział, trzeba coś zrobić. I tak zaczęła się historia endourologii, czyli urologii jednego dnia.
Bardzo nas to cieszy, że na terenie powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego mamy tak prężnie rozwijający się podmiot z zakresu właśnie opieki zdrowotnej, który cały czas się rozwija i tutaj uzupełnia ten zakres usług, który proponuje nasz podmiot, tutaj SPZOZ, i też wpływa na to, że te kolejki są po prostu mniejsze, a pacjenci mają lepszą dostępność do fachowców i najwyższych takich tutaj i najlepszych procedur.
Wspomniał Pan o szpitalu powiatowym, który należy do powiatu. Na ile te placówki się uzupełniają, na ile ze sobą współpracują, a na ile konkurują?
Znaczy, ja myślę, że wszystko po trochu tak naprawdę, bo wiemy o tym, że dzisiaj publiczna służba zdrowia tak naprawdę nie jest w stanie zaspokoić potrzeb medycznych obywateli czy mieszkańców danego regionu i uzupełnieniem jest tego typu podmiot, który jest właśnie Klinika Nova. Jeśli nawet jest troszkę konkurencji między tymi podmiotami, to zawsze konkurencja akurat dobrze wpływa i powoduje to, że mamy podniesienie standardu usług, bardziej się dba jednak o tego klienta i stara się tutaj właśnie pozyskać go jakby tutaj do swoich progów.
Czego Pan będzie życzyć Klinice Nova i jej pracownikom?
Ja myślę, że dalej tak dynamicznego rozwoju na kolejne 5 i 10 lat, bo akurat Klinika Nova pięknie tutaj nam rośnie, bo ten zakres usług gdzieś tam cały czas się poszerza i cały czas nowych wyzwań, nowych procedur wprowadzonych do swojej oferty. Myślę, wszystkiego dobrego.
Powiem, że mamy piękny taki duży jubileusz, dziesięciolecie. I wydaje mi się, że Klinika Nova już takim stałym elementem jest Kędzierzyna-Koźla. Czym ja też korzystałam jako pacjentka, to mogę powiedzieć, że jest bardzo duży profesjonalizm od samego początku. Wchodzi się, od razu jest recepcja, bardzo super profesjonalne panie, no i bardzo dobrzy specjaliści. I wydaje mi się, że no chciałabym, żeby Takich klinik było coraz więcej, nie tylko w Kędzierzynie-Koźlu, ale w całej Polsce. Według mnie to jest wzór dla innych. Spotkałam w Szczecinie osobę, która powiedziała, że pani jest z Kędzierzyna-Koźla. I ja od razu o czym pomyślałam? O Zaksie, nie? A on mówi nie, Klinika Nowa. Także też jest znana nie tylko w Kędzierzynie-Koźlu, ale w całej Polsce.
No to jeszcze, pani prezydent, proszę nam zdradzić, my nikomu nie powiemy, czego będzie pani życzyła klinice i jej pracownikom?
No jak najwięcej takich jubileuszy i ażeby nasi mieszkańcy i nie tylko nasi mieszkańcy byli zadowoleni. Coraz więcej specjalistów, tych, których po prostu chcemy. No, z jednej strony mieszkańcom nie życzę, żeby korzystali z klinik, ale jak już muszą skorzystać, to na pewno spotkają tam bardzo profesjonalną obsługę i super specjalistów.
Nie mogę powstrzymać się od pewnego cytatu, który chodzi mi po głowie tak od godziny i <laughs> myślę, że teraz to jest ten moment, nie wiem, czy Państwo się domyślają, ale jest to, przepraszam, czy jest na sali lekarz?
Prowadzenie kliniki takiej rozrastającej się jak Klinika Nowa to nie jest najprostsze zadanie, ale od tego jesteśmy. Każdego dnia pracujemy ciężko, żeby się rozwijać i chyba to dziesięciolecie jest tego najlepszym przykładem.
Od czego zaczynaliście i na jakim dzisiaj jest po 10 latach etapie klinika? Ilu ma pacjentów, lekarzy, pielęgniarek?
Taką pełną statystykę przedstawimy, ale 2023 rok to jest ponad 100 tysięcy pacjentów, tych po zabiegach operacyjnych, tych w ambulatorium i tych w naszych placówkach lekarzy rodzinnych, także ponad 100 tysięcy, a zaczynaliśmy od 20, 20 kilku tysięcy rocznie pacjentów.
No to jest gigantyczna liczba, bo cały powiat ma mniej niż 100 tysięcy. Rozumiem, że wy macie pacjentów także spoza naszego najbliższego otoczenia.
Tak, mamy pacjentów spoza otoczenia najbliższego, spoza Kędzierzyna, z całej Opolszczyzny, ale też do wielu lekarzy przyjeżdżają pacjenci z całej Polski na niektóre nasze zabiegi, te unikalne, te nowoczesne, przyjeżdżają pacjenci z całej Polski, przyjeżdżają potem również na kontrolę.
10 lat to 10 lat sukcesów, a jakie macie plany na następną dziesięciolatkę?
A może plany to zostawię prezesowi, ale mamy pewne plany, mamy plany rozwojowe POZ-u, mamy plany na nowoczesne zabiegi, na nowe techniki operacyjne, także tych planów jest i to na pewno na kolejne 10 lat.